O! Musimy mućkę. Nie, nie! O, lagi. Ale mućka. No, co? Witam was bardzo serdecznie z tej strony xMyss. Ale chyba skończę z tym tekstem z tej strony, bo to jest dziwne. Przecież wiecie, jakim jestem. No nieważne. I dzisiaj zagramy sobie na paczce modów kolejny odcinek. Właśnie tak. I właśnie wstaje nowy dzionek. Hmm, musimy teraz sobie troszeczkę tutaj zjeść, bo nas nieźle ostatnio sprał głód. O, nie mam strzała, bym sobie postrzelał jeszcze. No nic, dzisiaj następny dungeon. Nie wiem, co to jest. O, widzę, chyba tam jest spawn. Tak, tam jest spawn. Okej, chyba mogę już spaść z tej wysokości, ale wolę nie ryzykować. Okej. O Jezu, przepraszam was na chwilę. Okej, już jestem. A więc kontynuując. O, cobble. Tylko po co mi cobble, jak mam już go w cholerę. Tutaj węgiel też się przyda, czemu nie? O, się mućka. Nie, nie! O, lagi. Ale mućka. No, co? No! Super. Dostaliśmy kopniaka od psa. Zombie. Postaram się szybko to ogarnąć. Kurczę, gdzie ja to spadłem? Muszę sobie chyba wziąć i... O, jest. Załadować dead pointy. Muszę sobie tego moda wziąć i... Chyba że go mam już. O, to jest waypoint. To jest przybliżanie mapy, jak się oddala teraz. O. Mm, jak to się robiło?
O, ale fajnie. Nawet nie wiedziałem, że jest. Ty, no to super. Teraz będę wiedział większość. Ile tu jest itemków w ogóle? Widzę Bibliocraft. What? O, no to teraz będziemy już wszystko pięknie wiedzieć. O, nawet przepalanie. Nie no, genialnie. Po prostu świetnie. No nic, ale wróćmy sobie do gry. Uuu, jakby to teraz tutaj rozwalić? Muszę ręką. <sighs> Ogólnie planuję dzisiaj wejść do tego dungeonu, jak mi oczywiście te wszystkie moby na to pozwolą. Miałem iść tam na górę po jedzenie i po to siano. Specjalnie czekaliśmy po to. Ale z zaistniałej sytuacji chyba nie chce mi się tam z powrotem wracać. O, mój exp! No, kurde. Chodź tu, expie. Tam jest level jak nic. No. Uuu, teraz tak, buciki. Hmm. Spodnie. Okej, i to by było chyba już tyle. Chociaż ten... A, to też weźmiemy. Nie będziemy marnować. Chociaż to je może się przydać na tak na czarną godzinę. Nie, nie sadzonka. To może się przydać. Zawsze się przydaje. I teraz gdzie był ten... O, jak fajnie. No tak przy okazji, jak tu już chodzimy, to może pozabijajmy sobie jakieś zwierzęta, żeby mieć żarcie, bo żarcie ważne jest. To sobie wyrzucimy. Piórka, no, będą dość potrzebne i to też sobie rzucimy. I ciśniemy. Gdzie był ten cholerny dungeon? On był, zdaje mi się, chyba gdzieś tutaj. Nie no, ale tak serio to patrząc na to, to tutaj są dość silne te mobki. Bo ja zdycham co chwilę. What? Skąd to się tu wzięło? No, ale mamy tutaj mączkę kostną. No i znowu jedzenie. Jest pełno okazji na jedzenie, ale A, super, a gdzie teraz to wsadzę? Ugh, muszę sobie plecak załatwić, ja mam tylko cztery. O, krowy by się przydały. Po co mi to? Co by tutaj jeszcze? To... Uuu, to. I to. O, jest, udało się. To, okej. Dobra. O, jest dungeon. A to co? O, laga mam. What? Co się dzieje? Okej. No, fajnie. Bułeczka by się przydała, ale znowu nie mam gdzie wsadzić. Dobra, drewno. Siodło też by się przydało. Dobra, nieważne. Lecimy. O, może zrobimy tak. I to jest po prostu chyba genialny pomysł. Przy okazji zaliczania sobie tamtego dungeonu tam na samej górze, to zaliczymy sobie wieżę walk. Mam nadzieję, że mi się uda, bo jest dość ciężka, ale itemki są dość... U. Halo? What? What? Skąd wyście się wzięli? What? Dobra. No dobra, trucizna, idź sobie. Okej. Skąd wyście wyszli? Pewnie stąd. No pewnie, kurna, jeszcze zenchantowany. Nienawidzę was. No ile was tu jeszcze będzie? A szybko. Jest. Uff. Nie, nie przychodźcie tu. No! Super. Genialnie. Nie, no dobra. To ja może zrobię tutaj szybkie cięcie. Okej, już jesteśmy. O. Kurczę. O. Wydajność dwa. Jak fajnie, tylko że... Nie, no dobra. Nie no, spoko, spoko. Nie narzekam. What? Nie, znowu jakiś... O. O. Nie, idźcie sobie, błagam was. Z nich diamentowe rzeczy wylatują. Troszeczkę mi się to nie podoba, że one mi tutaj wchodzą. Dlatego chyba tutaj tak o, tak o i o, tak o. I teraz będziemy chyba bezpieczni. Okej, pierwsze piętro zaliczone, jeszcze ileś tam.
Uuu. Co my tu mamy? Świeczki, przyciski. Ciekawe, czy jak postawię świeczkę, to się będzie roztapiał lód? Chyba tak. To postawię ją mniej więcej w tym miejscu. Żeby mi się tu nie respiły mopki. Ok, na chwilę sobie weźmiemy kill off, żeby rozwalić to. Ok, kill off już niepotrzebny. Szkoda mi trochę tego wywalać. Co tu jest? Wydajność, wydajność. Cholera. Szczerze szkoda mi tego trochę wyda... Skąd ty się wziąłeś? Aha, no tak, bo wy macie jeszcze tutaj takie przejście. Zupełnie tego nie przemyślałem. No nic. O, miecz najważniejszy. No, głupie. Chociaż mam pomysł. Albo nie, jednak nie. Dobra, to tu, to tu, to idzie tu, to nam niepotrzebne, nie mamy konia. Piórko nam nie jest potrzebne, to nam niepotrzebne, cholera. Wełna nam potrzebna, skrzynia. Okej, jeszcze netherowe. Spadaj. Okej, ogólnie mamy drewno, więc skrzynię się zrobi później. Okej, jemy. Lecimy dalej. Cholera. Ogólnie fajnie, że teraz mam... O nie, ile was tam jest? Jeszcze zenchantowany. <laughs> Naprawdę, chce mi się z wami tak walczyć, że po prostu najchętniej bym was... Nie wiem, co bym z wami zrobił, ale... Ale coś, żeby... O, chyba nic takiego mi nie robi. Dopiero jak mnie dotknie, to chyba coś się dzieje. No dobra, dobra, dajcie sobie już siano. Fajnie, bo mi level wchodzi. Co? Skąd ty żeś wylazł? Okej, niszczymy. Szybko! O nie, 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 nie. Cholera, jak zwykle dziura na piętro. Spadła. Cholera. No. Okej. Zabezpieczeni. I to mi się podoba. Co tu jest? Na razie wywalimy. Ochrona dwa. Fiery aura. Fiery aura. Co to jest? Sprawdzimy. Ciekawi mnie to bardzo. Co to jest? Surowa wołowina. Przyda się. Gdzie to wszystko dawać? Może tak, to nam już jest niepotrzebne, bo wełny mamy. Tutaj damy to. Ha, jeszcze czekacie. Chodźcie. O nie. Dobra.
Okej. O nie, wy jesteście takie malutkie, zapomniałem. Lecimy dalej. O, na górze. Złaź, złaź, złaź. Gdzie? Lubię zbugowane te pająki. Kurna, creeper. Creeper! U, trochę nas tutaj zlamiły. Tak na wszelki wypadek. Kurczę. Dobrze, przynajmniej trochę zombie nam wyprodukowało mięso. Mięso. Węgiela, właśnie, gdzie nasz węgiel? Dopiero go tyle zebrałem, no super. To się przyda. To niekoniecznie, okej. Okay. Lecimy dalej. Musimy to chociaż trochę. Co to znowu wypadło? Ochrona dwa. Kurde, wszystko przydatne. Nasiona, ale to się później przyda. Nie, nie przyda się. Ochrona przed pociskami cztery. Dobra, ale nikt we mnie nie strzela oprócz tych łuczników, ale nie, nie chcę mi się marnować nawet kowadła na takie coś. Okej, lecimy dalej. Jezu, ile was tu jest. O nie. Dobra, to może jeszcze inna sztuczka. Gdzie są mniej więcej te spawnery? One są tu. O, to będzie wprost idealny pomysł. Ho, ho, witajcie. Coś się stało biednym pajączkom. Dobra, jeszcze drugie. Po co ja to mieczem rozwaliłem? No, trzeba mieć po prostu sposób. Jest super. Tam był jeszcze szkielet, ale jakoś sobie zaraz z nim poradzimy. O właśnie, zablokowałem przejście. O, no strzel, strzel, tylko tak błagam cię. Kurna.
Uch, okej. Kolejne piętro zaliczone. Jedzonko nareszcie, jakieś jedzonko. Hmm. Co to jest? O nie, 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 tylko nie wy, błagam. Jeszcze zenchantowany, nie? A kysz. Kurde. Ach. No nie wiem, jak ja to teraz zrobię. Muszę was wykosić, ale nie wiem dokładnie w jaki sposób. Za dużo was jest. Świeczka. Wykoście się same. Cholera jasna. No. O, chodź tu. Jezu, odbijają mną jak piłką. Dobra, trzeba zablokować. Nie. Jeszcze wy. Przejście. Chlebek. I ciśniemy dalej. O nie. Wybijcie się. Genialni jesteście. Jesteście genialni. O nie. No. Gincie, skąd was tyle? Nie przez okno, debilu. Kurna, prawie bym wypadł przez okno przez niego. No skaczcie, skaczcie. Kurna, żartowałem. Hmm, szkło. Okej. Teraz zrobimy to sposobem poprzednim. O nie! Co robisz, pajączku? Mam nadzieję, że nic na odległość. Okej. No! Co za kloc głupi. O, a co to? Osłabienie. No! Przez okno wlazło.
Nie, tu jest dziura po prostu. Dobra, dwa spawnery. O, kochani, my będziemy zaraz kończyć. Zaraz, czyli już. Ostatnie pięterko. W Minecrafcie trzeba mieć po prostu sposoby. Hom. Cześć, koledzy. A jakbym tak zrobił hop, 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 hop. Jakbym sobie teraz tutaj otworzył. O nie! Chociaż nie, dobra, dobra, bijcie się, bijcie się. To chyba tak miało być, nie wiem. Za dużo was jest. O, spadnę, zaraz mi spadł, no. Co za świniaki. Eee, za dużo was jest. Ała, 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 ała. Spadaj. No! Nie, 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 już wolę tutaj do tej dziurki. Fuck! Nie no, na razie nam idzie. O kurda. Już nieważne. Okej, chyba tutaj będę kończył tą męczarnię, bo to troszeczkę za daleko zaszło. <sighs> Za niedługo będzie znowu odcinek i dokończymy tą wieżę. Później dojdziemy na ten dungeon na samej górze. Pozwiedzamy jeszcze trochę i pójdziemy na, do Twilight Forest. Ja się już będę z wami żegnał. A więc nie zapomnijcie dać łapki w górę. Jeżeli chcecie, możecie mnie subskrybować. Ha, i do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.